Cześć, nazywam się Adam Perz i reprezentuję agencję 4PEOPLE.
Cześć, Kinga Gołębiewska i zajmuję się w agencji prowadzeniem kampanii Google Ads.
Tak jest, Kinga jest naszą ekspertką i dzisiaj porozmawiamy na pewien taki specyficzny temat. Zastanowimy się, czy warto współpracować z agencją zajmującą się Google Ads, czy prowadzić to samemu i jak wybrać taką agencję. Jak to zrobić, żeby taka decyzja się opłacała. Mhm.
Oczywiście w naszych ustach może się to wydawać pytanie tendencyjne, ale myślę, że warto pomówić o takich plusach i minusach takiej współpracy i oczywiście o tym, dlaczego warto właśnie pomyśleć zaraz na początku o współpracy z agencją,
Tak jest. Mhm. Mhm.
jakie przewagi konkurencyjne ma agencja nad innymi rozwiązaniami.
Dobrze. To jakbyś mogła właśnie powiedzieć, jestem przedsiębiorcą, zastanawiam się, słyszałem, że reklama internetowa jest dobra, jak reklama internetowa to Google, chciałbym spróbować. I czemu powinienem przyjść do agencji, a nie robić tej reklamy samemu?
Po pierwsze, dlaczego nie zalecamy samemu? Ponieważ jest bardzo dużo zmiennych zaraz na początku, na które warto zwrócić uwagę przy planowaniu kampanii właśnie w Google Ads.
Mhm. Mhm.
Na przykład, jeżeli chcemy rozpocząć działania, warto spojrzeć zaraz na początku na stronę internetową, jak ona wygląda i czy jest na tyle użyteczna, żeby użytkownik łatwo mógł na niej dokonać transakcji konwersji.
Mhm.
I to właśnie, jeżeli nie mamy takiej specjalistycznej wiedzy, to od razu na początku możemy popełnić bardzo wiele błędów, które zaważą na naszym odbiorze takiej kampanii, tak?
Mhm.
Bo samodzielnie puszczając kampanię, może nam to się wydawać bardzo proste, bo co trudnego, ja wiem, jak szukają mnie klienci, tak? To ja z nimi rozmawiam codziennie, więc wiem, jakie frazy wpisują w wyszukiwarkę.
Mhm.
Ale warto sprawdzić, czy aby na pewno.
Mhm.
Bo może zdarzyć się taka sytuacja, że pomimo, że my rozmawiamy jakimiś specyficznymi słowami z klientami, to wyszukiwania i liczba wyszukiwań w miesiącu znacznie od tego odbiega.
Mhm. Czyli można powiedzieć, jeżeli sami puszczamy kampanię, to na plus, to taki jest plus, że na pewno znamy naszych klientów, znamy swój biznes i tak dalej, ale myślę, że to jest wiedza, którą jesteśmy w stanie przekazać agencji, prawda?
Tak.
Jeżeli...
Tak, właśnie tutaj jest to, znamy naszych klientów, ale nie znamy tego narzędzia, z którego chcemy skorzystać.
Mhm.
Tak? Znamy świetnie naszą branżę i tym, czym się zajmujemy, ale jednak działania w internecie to jest całkowicie osobna branża i też warto posłuchać ekspertów, specjalistów, którzy często nam mogą doradzić i na przykład Często zdarza się, że klienci bardzo chcą, żeby z małym budżetem wystartować w kilku źródłach od razu, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
A to jest kompletnie nieopłacalne na początku, bo gdy mamy ten budżet za mały, to go przepalimy w dwóch źródłach i nie uzyskamy spodziewanego rezultatu i będziemy mieć bardzo takie negatywne odczucia, że to nie działa.
Mhm. Mhm.
Ale nie działa dlatego, że nie działa nie dlatego, że jest, że tam naszych klientów nie ma, ale nie działa dlatego, że nieumiejętnie prowadziliśmy te działania.
Okej. Mhm.
I jeżeli mamy wsparcie agencji, osób, które na co dzień zajmują się marketingiem internetowym, na co dzień pracują z kontami, z kampaniami, prowadzą działania w social mediach, to możemy z ich doświadczenia skorzystać i z ich wniosków takiej codziennej pracy skorzystać i z takim dużym plusem dla naszej firmy.
Jasne. Mhm. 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 Tak. Ja myślę, że też właśnie takie oddanie kampanii specjaliście, który codziennie 8 godzin od wielu lat pracuje dla różnych klientów i podobnych do nas, ale z zupełnie innych branż, codziennie zbiera doświadczenie, wydaje w Google dziesiątki tysięcy złotych, tak? Przerobił masę tych case'ów, wie, co zadziałało, co nie zadziałało, co warto spróbować i tak dalej. Takie pieniądze wydane na takiego specjalistę, na agencję, one się bardzo szybko zwrócą i zaowocują tym, że oszczędzimy całą masę pieniędzy, którą byśmy wydali po prostu jako budżet do Google'a, prawda?
Ten koszt specjalisty, on nam się bardzo szybko zwraca w zaoszczędzonym budżecie na kampanię, bo samodzielnie puszczając musimy ten budżet mieć większy, no bo popełniamy jednak błędy, nie będąc doświadczonym.
Mhm. Tak.
A co jeszcze jeden ważny aspekt, jeżeli korzystamy z usług agencji i w agencji tych specjalistów w danej branży jest kilku, kilkunastu, to wtedy to oni też wymieniają się tymi doświadczeniami między sobą.
Mhm. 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 Mhm.
I też jeżeli ktoś miał już doświadczenia z daną branżą, z taką działalnością w swoim portfolio, to on bardzo chętnie podzieli się tym doświadczeniem z kolegą, z koleżanką z działu i my już możemy tą wiedzę wykorzystać.
Mhm. Jasne.
Też często agencje, tak jak i my, przygotowujemy case study z kampanii naszych klientów i to też są takie rzeczy, takie doświadczenia, które możemy wykorzystać przy kampaniach dla kolejnych klientów, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo już wiemy, co zadziałało, gdzie trzeba uderzyć, żeby ten klient szybciej do nas wrócił, żeby te formularze szybciej zaczęły płynąć do klienta.
Mhm. Jasne. Czyli oddając kampanię w ręce specjalisty w agencji, dobrej agencji, zaraz powiemy, jaka to jest dobra agencja, nie tylko dostajemy, powiedzmy, dostęp i wiedzę do jednego specjalisty, ale jeżeli to jest troszeczkę większa agencja, no to wtedy przeważnie jest jakiś cały zespół, tak jak u nas, który się zajmuje Google Ads, niczym innym się, że tak powiem, nie zajmuje innymi kanałami, tylko drążycie Google Adsy i tutaj jesteście od tego ekspertami i też robicie jakieś burze mózgów, wymieniacie się doświadczeniami, prawda?
Mhm. Tak i Dokładnie. I też no jeżeli mamy taką agencję jak nasza, której są kilka kanałów, to też możemy się wymieniać tym doświadczeniem pomiędzy kanałami i to też jest bardzo ciekawe, bo wtedy też wiemy, że mając klienta, który zajmuje się daną branżą, wiemy, że na przykład jeszcze to dodatkowo może dobrze u niego zadziałać i powinien zwrócić na to uwagę.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Okej. I wtedy też może klient korzystać z kilku kanałów na raz, prawda?
Tak. I to też pozwala mu uzyskać jeszcze więcej konwersji na stronie.
Mhm. Mhm. Okej. Dobrze, Kinga. Powiedzieliśmy sobie tak, czemu warto korzystać z agencji, ale nie powiedzieliśmy, jak poznać tą dobrą agencję. Czym się kierować, wybierając agencję.
Czym przede wszystkim pierwszym kontaktem i szybkością odpowiedzi na pierwszy kontakt, bo jednak to jest bardzo ważne.
Mhm. Mhm.
Jeżeli ktoś chce z nami współpracować, to bardzo szybko się z nami skontaktuje i przedstawi swoją ofertę, tak?
Mhm.
Jeżeli już na etapie ofertowania mamy jakieś wątpliwości, to ja zalecałabym zastanowienie się kilka razy, czy na pewno chcemy podjąć tą współpracę.
Okej. Mhm.
Po drugie, mamy też opinie o agencjach w Google, możemy spokojnie ich zasięgnąć.
Okej. Mhm.
Mamy LinkedIna, który też nam pozwala doskonale poznać agencję nie tylko ze strony jej profilu firmowego, ale także z perspektywy jej pracowników, co też daje nam bardzo szybko obraz tej agencji.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i oczywiście mamy programy partnerskie, w których agencje też występują.
Mhm.
No, na przykład Google Partners, tylko 3% agencji w Polsce znajduje się w tym programie i to według mnie też jest taki wyznacznik, który pozwala nam wybrać agencję, która będzie odpowiednia, będzie prowadziła nasze kampanie na odpowiednio wysokim poziomie.
Mhm. Okej. Myślę, że nie będzie dużym zaskoczeniem, jak powiem, że my należymy do tego programu i jesteśmy w tych 3% agencji w Polsce, ale powiedz konkretnie, słuchaj, co takie coś daje, bo czy to daje jakieś korzyści dla klienta, czy to jest tylko logo, które możemy dodać do oferty?
<laughs> Tak. Tak, no pojawia się czasami taki zarzut, że to jest zapłacony certyfikat, bo to jest od wysokości budżetu. Nie tylko od wydatkowania budżetu w Google Ads, nie tylko od tego to zależy.
Mhm.
Przede wszystkim zależy to od jakości. Jednym z głównych czynników przyznawania tego certyfikatu jest jakość prowadzonych kont.
Mhm. Mhm.
Czyli to tak, i one są oceniane co 24 godziny.
Które są oceniane przez Google'a. Mhm. Mhm.
Mamy ocenę konta i wysyłane rekomendacje do kampanii i im wyższa ta ocena, tym lepiej są prowadzone nasze kampanie i tym częściej są one wyświetlane później klientom, bo Google'owi też bardzo zależy na tym, żeby te konta były prowadzone w sposób odpowiedni i na odpowiednio wysokim poziomie, żeby też użytkownicy, którzy wpisują daną frazę w wyszukiwarkę i znajdują ją w reklamie, żeby mieli też pozytywny odbiór tych reklam, tak, że znajdują tam to, czego chcą.
Mhm. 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 Mhm.
I jeszcze jest jeden bardzo ważny aspekt, o którym warto wspomnieć i na który warto zwrócić uwagę, że dzięki Google Partners dostajemy dostęp do takich narzędzi beta, czyli do kampanii, których jeszcze nie ma standardowo na koncie Google Ads, a my możemy już z nich skorzystać wcześniej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to nie tylko plus dla nas, jako dla agencji, że możemy poznać nowe narzędzia, ale przede wszystkim przewaga konkurencyjna dla naszych klientów.
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli klient
Jesteśmy po prostu w stanie wprowadzić coś na przykład szybciej w kampanii, a konkurenci nasi będą mieli taką możliwość dopiero na przykład za pół roku czy za rok.
Dokładnie. Dokładnie. I tutaj zyskujemy tą przewagę konkurencyjną, zyskujemy możliwość skorzystania z nowych opcji, przetestowania ich odpowiednio wcześniej, a właśnie to nam daje przewagę przede wszystkim nad konkurencją.
Mhm. Mhm.
Dlaczego? Bo z kampanii w wyszukiwarce korzystamy wszyscy, z kampanii Performance Max korzysta już większość z nas.
Mhm. Mhm.
Czyli to są te opcje standardowe, ale jeżeli pojawia się jakaś nowa funkcjonalność na koncie, z której możemy skorzystać jako pierwsi, to dostajemy ten taki bonus od Google'a, że mamy coś, czego nie ma nasza konkurencja.
Mhm. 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 Okej, czyli tutaj podsumowując, jeżeli szukamy kampanii agencji do obsługi kampanii Google Ads, to chyba można powiedzieć, że warto poszukać takiej agencji, która należy do tego programu Google Partners. Jest to tylko 3% agencji w Polsce. Ze względu na dodatkowe możliwości dla konta, takie do testowania i możliwość zbudowania pewnej przewagi nad konkurencją, ze względu na wsparcie Google'a, które inne jest dla takich agencji, a jakość prowadzonych tych działań jest też potwierdzona przez samego Google'a.
Tak.
Z perspektywy choćby naszej agencji jest tak właśnie, że kampaniami Google Ads zajmują się specjaliści od kampanii Google Ads, a nie specjaliści od wielu, wielu <laughs> rzeczy, tak, którzy...
Innych rzeczy, tak. No i tutaj też, jeżeli mamy taki certyfikat, musimy mieć aktualne szkolenia z Google'a, a też mamy dostęp do dużo większej liczby szkoleń w Google, z których możemy skorzystać i z których możemy czerpać wiedzę na ten temat.
Mhm. Mhm. Okej. Więc warto współpracować z agencją, warto współpracować z agencją, która należy do Google Partners. A powiedz już mi na sam koniec, czy są takie przypadki, że jeżeli ktoś, nie wiem, ma jakiś nieduży budżet i chciałby spróbować Google'a, to czy Może to samemu zrobić, czy byś to odradzała?
Oczywiście może.
Mhm.
To nie ma, samo założenie konta Google Ads nie jest trudne, dodanie kampanii nie jest trudne, ale już później weryfikacja tych działań, sprawdzenie, porównanie wyników, analiza tych wyników, to już jest taki wyższy poziom i to on właśnie może zaważyć na tym, czy te kampanie będą działać, czy nie.
Mhm. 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 Jasne.
Więc i to jest też w zależności od tego, czy mamy czas poświęcić go na to, żeby poszerzać swoją wiedzę z Google Ads.
Mhm. Mhm.
Bo jednak to jest przewaga osób, które zajmują się tym na co dzień, że my codziennie korzystając z tego systemu dowiadujemy się coraz to nowych rzeczy, a tutaj bardzo ważne jest to, żeby być na bieżąco.
Rozumiem. No a jednak jeżeli zarządzamy swoim biznesem albo mamy całą masę obowiązków, a obowiązkiem numer 50 jest zarządzanie swoją kampanią Google Ads, to nie dość, że te pieniądze, które zaoszczędzimy na opłaceniu takiej agencji, a to w porównaniu do budżetów przeważnie nie są duże pieniądze, wydamy na pewno znacznie więcej w budżetach, no i poświęcamy swój czas, który możemy przeznaczyć na robienie pieniędzy czy odpoczynek.
Często brakuje nam czasu. Mhm.
Ale jeżeli Państwo zastanawiacie się, a macie tam, nie wiem, kilkaset złotych budżetu, to możecie oczywiście samemu też skonfigurować taką kampanię, zobaczyć, czy to działa, czy nie i ewentualnie jak te budżety będą większe, powyżej 1000, 2000 złotych, wtedy my zalecamy poszukania agencji, wypróbowania po prostu tego narzędzia z agencją.
Też z agencją nie trzeba się wiązać na całe życie, więc można wypróbować, można sprawdzić, jak ta współpraca się układa i zdecydować, które rozwiązanie jest dla danej osoby odpowiedniejsze.
Tak jest. Tak. Dokładnie. Na przykład u nas podpisujemy umowę na czas nieokreślony z miesięcznym okresem wypowiedzenia. Postaramy się naszych klientów przywiązać jakością naszej pracy, a nie długą umową.
Dokładnie.
Kinga, bardzo, bardzo Ci dziękuję i zapraszamy na kolejne odcinki.
Ja również dziękuję. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.